Hejka, no mam taką hejka na moim kanale. Mam taką aplikację, gdzie na moim kanale też będą rysowanie, jak chcecie. No widzicie, widzicie te rysowanie teraz. Yy, mam taki wam konkurs. Możecie coś wygrać na Instagramie, bo na TikToka nie mam. Yy, w, możecie pisać na, w komentarzach, jaki chcecie kolor, to ja wam tutaj zrobię. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać.
Płynąc z twego serca płynie miłość, bo ty chcesz to dalej iść.
Nie wiem, wybieracie taki granatowy, zielony.
Wielkie kwiaty były te nadzieje i przelane łzy. Jeden krok, jeden ruch.
Ta. Widzimy się, kiedy to zrobię.
To mam ten, to ci mówiłem roczny, że miesiąc, ro, rocznicę tą swoją ta, tej, czekaj, Góres, nie?
To tak będzie. To tak będzie wyglądało. Taka lamka z kolorami, które wy wybierzecie.
I mogłem sobie tutaj na D C.
Kolory, które wy wybierzecie, pojawią się właśnie tutaj.
Są sobie normalnie tą rangę, wszystko.
Zamiast jednego musi być ponadnie dwa kolory albo więcej.
To ja się śmiałem, że jak tutaj będzie dobra.
No.
A później powiedzieć, no ale jeden ma jedną kosę.
Albo chcecie z imieniem, to wam zrobię tak. Yy, mm, <laughs> wy wybieracie, nie wiem, wybieracie imię Julka.
Później Mateusz ma kosę za trzy tysiące złotych. Co z nim? Co?
To czekajcie, to ja muszę sobie zmienić.
Ile wydajesz za tą kosę? zero złotych, niecałe pięć minut gry. <laughs>
Czekajcie, muszę sobie zmienić.
Nie, nie mogę, bo powiedział, że kiedyś można zagrać.
Dobra, mam. I piszecie tutaj Julka, nie wiem.
Ten Blackberry jest dziwny, ma dziwny posmak na końcu.
Julka. To będzie na czarnym. I kolory, które wy wybieracie, to nie wiem.
Nie, wolę chyba naturalny Android. Taki dziwny posmak na końcu ten Blackberry.
Ten, z tego ja muszę zwiększyć sobie moc. Nie, tak.
Na pewno róż jest gorsze, to z pewnością. Hello. What's up? Go away. No, też.
I nie wiem, żółty, nie, czekaj, czerwony.
Jezu. Wow. Też.
I, i tu kolory możecie.
Nie.
No to piszcie, na jaki chcecie kolor. Ja wam specjalnie tutaj ten kolor zrobię. Patrzcie. Czarny, bo będzie już czarny bardziej. To piszemy. Nie, nie najpierw czarny, najpierw różowy zrobimy. Kolor. Czekajcie. To nie to.
Nie będzie taki. I tu mamy różowy. Później lecimy tutaj na czerwony.
Pływa krew moich oczu płyną ze swego serca.
Macie czerwony. Tak tylko pokazuję wam. Później może być niebieski. I piszecie i Ulka. I już macie. Tylko muszą być inne kolory, żeby nie pomywało się wam.
Tego śmierdzącego kwiatka do zatoki przygód zasługujemy na spokój i odpoczynek. Słodki zapach sukcesu. O, co? O nie, z tych ziaren wyrosną kolejne śmierdokwiaty.
Dobra. Krycie, zrobimy to tak. O, patrzcie. Dobra, usuwamy to. I tak, piszcie, czy wy chcecie lampkę bez imienia, albo chcecie z imieniem, to wiecie, jak to będzie wyglądało.
Dobra.
Lampka wygląda e, tak obok, ale
Leder.
bez imienia, albo chcecie tutaj napisane Julka, już czekaj, Julka, Ilonka, Patka i wam piszę tutaj kolory, które chcecie. Ej, patrzcie, wow! Dobra, i piszcie w komentarzach, ja na was czekam. Pa! Pa!